I could do this all day, I could do this all night, all month, all year, for my whole entire life. Who you know got a home, but seen to live on the road, looking like a black gypsy in a caravan of bro.
Nadeszła wiekopomna chwila czyszczenia dachu. Tutaj widzicie dach czyszczony wstępnie. Po takim pierwszym wyczyszczeniu tu wyszły te wszystkie kropki i zieloność. Aczkolwiek materiał jest o wiele większy niż tu. Tu jest taka skała. Tu dalej jest skała, ale mniejsza. Nawet widać, jak tu było czyszczone. I najgorsze chyba jest tu. Kamera i tak słabo oddaje, ale myślę, że widać. I tutaj już dobrowolny pracownik zaczął czyścić. Na początku lecimy mięciutką szczotką i jakimiś środkami do wnętrza, do dywanów i do tapicerki, bo nie mamy nic do dachu. I na początku mięciutką szczotą sobie tak czyścimy, potem to przepłukujemy. A na ten ciężki mech to już wykminiłem. Używamy szczoty coś w stylu ryżowej. Jest dość mocna, ale ważne jest tutaj, żeby iść z biegiem tego kształtu tkaniny. Czyli jak widać, idzie pod skosem. I tak samo pod skosem musimy to czyścić. Także nie wiem, czy to dobrze pokazuję, ale trzeba iść z biegiem ogólnie samej tej nici, tak żeby wszystko było ok. Jak już tak wstępnie mamy to wyszorowane, bierzemy destylkę, co by nie zakamienić dachu, i płuczemy. Potem przelecimy to ciśnieniem, ale w tym momencie tylko sobie spłukujemy produkt, nałożymy go jeszcze raz. I teraz możemy ocenić, z czym pracujemy. A pracujemy z dachem w stanie rozkładu. Także pokażę Wam tu na kancie. Mimo tego szorowania, jak wlecimy mocną szczotą, to widać błoto, ale co najgorsze są te kawałki mchu, które pod pianą znikają, a jak spłukujemy, no to niestety się pojawiają i nawet tą szczotą z takim twardym włosiem to ciężko idzie. Zresztą nagrać ładnie. Zobaczycie, ile to wymaga szorowania, żeby to usunąć tak naprawdę. I wszystko dalej tutaj jest. Po prostu jest teraz przykryte pianą i wpis do szorowania około 10 minut na taki jeden kraterek, a tych kraterów mamy tutaj kilkaset. Także czeka nas upojne kilka godzin.
Słuchajcie, tutaj już zaczęły wychodzić dziwne zapachy i zaczęły wychodzić umiejętności myślenia pod presją. No, jak widzicie, jest fajnie, fajnie zielono po prostu. Także my tutaj lecimy i nie śpimy dzisiaj w nocy. To pewnie będziemy robić do 5 rano. A jest 15. Już kamera nie widzi, ale to jest zielone. O. Brązowe nawet. Jak ci dziołcha idzie?
Jest git.
Jest dalej zielono.
Gitara siema.
Tu już się udało, że wychodzi w miarę biała piana. Tam jeszcze minimalnie żółta, ale wszystkie szyby Dawidek zamknął.
Otóż to, naprawiło się.
Naprawiło się pod magiczną ręką.
Panie, fachowa ręka.
No, fachowa ręka to fachowo zrobi. I auto jest bardziej zielone niż wcześniej, ale tylko dlatego, że to wszystko, co leci z dachu, to zostawiamy i umyjemy potem całość.
Otóż to.
Tak jest?
Tak jest.
No. Jeszcze wam na szybko pokażę.
Zmiana szczotki była.
Była zmiana szczotki, ale to widzieli, dlatego tak szybko nagle.
Dlatego tak teraz. Aha, okej.
No, ale kolor piany jeszcze widzicie, jeszcze bialutka nie jest. Jest dzień później, zostawiliśmy dach do wyschnięcia, ale pokażę go wam za chwilę, bo mamy dzisiaj pomocnika, ale to nie o to chodzi, bo szorowaliśmy go około ilu? 7 godzin?
No jakoś będzie.
To jakoś będzie.
Jakoś tak.
Ach, gówno, tutaj idziemy znowu. Z daleka, jak patrzyłem, wyglądał fajnie, ale Z bliska to już nie wygląda fajnie. Jest na pewno o niebo lepiej niż było, aczkolwiek niby tak, no ale jednak nie do końca. Także dzisiaj V2 mycia dachu, a potem V3, V4, V5, V6, 7, 8 i tak dalej, i tak dalej. No i przechodzimy w końcu do pierwszego złożenia dachu, a tuż po tym mycie całego samochodu.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.